Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, przychodzę do Was z krótkim pytaniem, które chciałabym, żeby było takim pretekstem do zrobienia dłuższego filmu o perfumach, które nie pachną wcale tak długo. Ja wcale bym się na te perfumy nie obrażała i gniewała z tego powodu, ponieważ uważam, że rzeczywiście potrzebujemy takich perfum, które trudno przedawkować. Myślę, że to, że taki trend się pojawił, oczywiście perfumiarze nam tego nie powiedzą, producenci perfum nam tego nie powiedzą, no ale na przykład jak zaglądniecie na stronę Chanel, to znajdziecie taką informację, że są perfumy, nawet jest wskazany jakby sposób perfumowania się. No i te najnowsze są określane jako perfumy, które można używać szczodrze. I myślę, że takimi perfumami było z jednej strony Bleu de Chanel oraz Gabrielle, która była uważana za perfumy takie właśnie troszeczkę jakby może mało zaskakujące, za mało takie, mm, no może tego, że wszyscy oczekiwali czegoś bardzo, bardzo wyrazistego, a ja myślę, jako perfumy może troszeczkę rozczarowujące tym, że są po prostu takie normalne. Ludzie myślę, że oczekiwali, nie wiem, jakichś fajerwerków. No to nie, to nie, u Chanel tego nigdy nie będzie. Oni idą sobie taką swoją ścieżką i ta rewolucyjność polega na tym, że oni poszli w stronę właśnie tych nowych perfum, które trudno przedawkować. Takich potrzebujemy do pracy na co dzień. Chociaż zajmuję się perfumami, chociaż chciałabym, żeby ludzie kupowali perfum jak najwięcej, muszę przyznać, że coraz częściej perfumy przeszkadzają. Przeszkadzają na przykład w lecie w środkach zbiorowego transportu. No na przykład teraz w czasie wakacji to szczególnie stało się to uciążliwe, kiedy oczywiście ludzi jest dużo, jeżdżą ludzie ze zwierzaczkami, jest chaos, pociągi się spóźniają, no jest z tym duży problem teraz. I nagle pojawia się ktoś, kto pachnie dziwnie i to przeszkadza. Oczywiście o tym, że perfumiarze poszukują nowych dróg, to może opowiem w osobnym filmie. Na razie chciałabym się zatrzymać nad tym krótkim pytaniem i bardzo proszę Was o wsparcie tutaj, które perfumy na przykład może Was rozczarowały trwałością. I ja myślę, że też taką wodą jest woda Eau Première, czy L'Eau, czy nawet woda perfumowana od Chanel. Wyraźnie widać, że poszli w tym kierunku, żeby te perfumy były takie, że trudno je przedawkować. Jeśli macie takie, to proszę o wymienienie ich, ja się im przyglądnę i spróbujemy przeanalizować, zobaczyć, o co chodzi, bo wydaje mi się, że jest tu pewna prawidłowość i jest to zabieg celowy. Będę się tego trzymała, a może nie. No może właśnie takie testy pobieżne pozwolą mi zweryfikować tę tezę. No, zatem zapraszam do wskazywania perfum, które trudno przedawkować. Życzę miłego dnia. Pa, pa!